Hej kochani, dzisiaj ja i kilka booktuberów, których właśnie będziecie widzieć za chwilkę, opowiem Wam o książkach, które były rozsławione, które były powiedzmy bardzo wysoko e, na jakichś rankingach książkowych, a okazały się totalną klapą.
Cześć wszystkim, z tej strony Ania i możecie mnie znać z kanału Kulturalnie z Anią. Dzisiaj jednak przychodzę do Was gościnnie na kanale Kai z booksholick. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie do tego cudownego projektu. A dzisiaj opowiem Wam o jednej książce, która miała być cudowna, wspaniała, a okazała się totalną książkową porażką. Więc cóż, zapraszam dalej do oglądania. Szczerze powiedziawszy, dużo było w moim książkowym życiu takich tytułów, które miały być cudowne, a okazały się totalną klapą. Jednak najbardziej zapamiętałam Czerwoną y, Królową Wiktorii Aveyard. Jak wiecie, był ogromny szum i boom na ten tytuł e, i ja przeczytałam go tak naprawdę od razu po premierze. Z tego co pamiętam, było to jakoś na początku dwa tysiące piętnastego roku. Główną rolę w Czerwonej Królowej odgrywa Mer, młoda dziewczyna, która mimo tego, że jest czerwonokrwista, to odkrywa pewne zdolności, które są tak naprawdę przeznaczone tylko dla tych srebrnych, więc musi jakoś to ukrywać, walczyć z tym i szczerze powiedziawszy, ten motyw też wydaje mi się bardzo oklepany w trochę innej formie, ale jednak nie jest to nic odkrywczego. Wątek, w którym ktoś okazuje się nie pasować do reszty społeczeństwa, musi jakoś ukrywać przed nim wszystkie swoje te cechy, które wychodzą na wierzch, więc to nie było za fajne. Dodatkowo było tutaj powielenie i skopiowanie tak naprawdę wielu motywów z innych książek, chociażby Igrzysk Śmierci, wiecie, młodsza siostra, bunt, strażnicy patrolujący to, co się dzieje wokół. Tak samo przecież było w Igrzyskach. Były takie walki na arenach, gdzie ci z wyższych sfer walczyli między sobą. No więc przepraszam bardzo, ale za dużo podobieństw jak tylko na jedną książkę. Drugą książką, która musiała być z pewnością jakąś inspiracją dla Wiktorii Aveyard, były Rywalki, dlatego że był tam mocno zarysowany właśnie wątek wyboru dziewczyny na księżniczkę dworu, więc to było też okropnie skopiowane i myślę, że autorka mogła jakoś chociażby bardziej w oryginalny sposób rozwinąć ten wątek. Jednak wiecie, na dworze są jakieś intrygi, coś się dzieje, mogą jakieś nowe, drugoplanowe postacie cokolwiek tam zamieszać, pozmieniać, tak jak to umie robić chociażby Sarah J. Maas.
Więc cóż, to mi się też nie podobało. Dużo też było podobieństw do Szklanego Tronu, przy czym Szklany Tron w całości czytałam z tego, co pamiętam, po Czerwonej Królowej, ale tak sobie kojarzę, że też było dużo podobieństw. Ym, I na pewno też do Niezgodnej. Wiecie, gdy Mer musiała walczyć z samą sobą, z tym, że nie jest tak do końca przystosowana do tego systemu, jaki ją otacza, do tego, w jakim świecie żyje, więc była taką niezgodną. Więc cóż, naprawdę za dużo moim zdaniem inspiracji, bardzo chamsko skopiowanych, więc cóż, nie polecam. W książce mamy również y, bardzo oklepany motyw podziału społeczeństwa, tym razem na y, srebrnokrwistych i czerwonokrwistych. Y, I cóż, było to niby oryginalne, ale tak naprawdę nie, bo w którejkolwiek lepszej bądź gorszej książce y, właśnie dystopijnej coś takiego mamy. Wszystko by było fajnie, jeżeli tak naprawdę ta historia chociaż w jakimś malutkim stopniu wydawałaby mi się oryginalna. Jednakże była to okropna kopia innych książek, ale niestety na o wiele gorszym, niższym poziomie, więc szczerze powiedziawszy, przeczytałam tę książkę do końca, ale od razu uznałam, że nie ma co się męczyć ze Szklanym Mieczem. Po prostu jeżeli pierwsza część była tak okropna, to nie ma szans, żeby druga nagle w jakiś magiczny sposób okazała się odkrywcza. Bohaterowie nie byli jakoś za dobrze przedstawieni, wykreowani z tego co pamiętam. Było raczej tam więcej opisów i tak naprawdę musieliśmy się wielu rzeczy domyślać, więc tutaj również autorka się nie popisała. Jeżeli chociaż trochę lubicie fantastykę i czytaliście te wszystkie serie typowo młodzieżowe, bardziej lekkie, z wątkami fantastycznymi, to nie ma się co brać za Czerwoną Królową, bo będzie to taka niezbyt przyjemna powtórka z rozrywki. Będziecie mieli wrażenie takiego déjà vu, ale niezbyt przyjemnego, więc moim zdaniem nie warto tracić czasu. Ja już jednak kończę narzekać, za dużo dobrych książek na mnie czeka. Jeszcze raz dziękuję Ci serdecznie, Kaju, za zaproszenie do tego filmiku, było mi bardzo miło i do następnego, cześć!
Dzisiaj mam Wam powiedzieć o książce, która miała być cudowna, a jednak okazała się być porażką. Na sam początek chciałabym powiedzieć, że bardzo dziękuję Tobie, Kaja, za zaproszenie do tego filmiku i czuję się zaszczycona za to, że mogę wziąć udział w tym projekcie. A książką, która najbardziej mnie rozczarowała, jest Oddam Ci słońce Jandy Nelson. Pewien czas na naszym booktubie było o tej książce bardzo głośno. Kiedy po nią sięgałam, myślałam, że będę zachwycona, a tu się okazało, że Ta książka jest tak nudna, to są takie flaki z olejem, że tego chwilami naprawdę nie idzie czytać. Od samego początku książka ta mnie niesamowicie nużyła. Musiałam się naprawdę bardzo pilnować, żeby przy niej nie zasnąć. Czytając ją naprawdę co chwilę chciałam ją odłożyć, przekartkowywałam strony i szukałam czegokolwiek, co mogłoby mnie w niej zainteresować. Ja się szczerze mówiąc sztuką nie interesuję, ale myślę, że to jest całkiem dobry pomysł i ten motyw bliźniąt też mi się bardzo podobał w samym początku, ale ja nie rozumiem, o co chodzi w tej książce, o czym ona jest, po co została stworzona. Nie rozumiem jej fenomenu, nie rozumiem, dlaczego wszystkim się podoba. Ja szczerze mówiąc nie czułam żadnych emocji do tych bohaterów, ani do Jude, ani do Noah. Oni po prostu byli, bo byli, książka była, bo była. Przeczytałam ją, męczyłam się z nią chyba dwa tygodnie, a jest ona krótka, ma trzysta siedemdziesiąt stron. A ja męczyłam się z nią i mimo tego, że ją kartkowałam, szukając jakichkolwiek ciekawych wydarzeń, to nie znalazłam w niej nic. Nie rozumiem też tego, w jaki sposób ona została po prostu napisana, bo mamy tu takie jakieś dziwne, poetyckie wplecenia, które w ogóle nie pasują mi do młodzieżówki. Może autorka miała dobry pomysł, ale po prostu nie umiała go wykorzystać. I myślę, że chciała, żebyśmy my wszyscy szukali w niej takiego drugiego dna. I myślę, że chciała, żebyśmy szukali jakichś takich rozwiązań między słowami, żebyśmy się doszukiwali jakiegoś sensu, a ja tego sensu po prostu nie znalazłam. To jest tylko i wyłącznie moja opinia, więc jeśli się z nią nie zgadzacie, no to w porządku. Ale może napiszecie w komentarzach tam gdzieś na dole, o czym ona jest, bo nie wiem. Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie do tego filmiku. Oglądajcie filmiki Kai, bo jest super i pa!
Hej, hej, moi drodzy, tu Olga z Wielkiego Buka i dzisiaj mam zaszczyt gościć na kanale u Kai. Opowiem dzisiaj o książce, która miała być hitem, która przez wielu uznawana jest za hit, ale dla mnie niestety okazała się być mega kitem i zawodem, a mowa tutaj o Dziewczynie z pociągu Polly Hawkins. Problem z tą powieścią jest taki, że ona wcale nie jest do końca taka zła, ona wciąga porządnie, czyta się ją raz, dwa, ale jej promocja była zupełnie nieadekwatna do treści. Dziewczyna z pociągu jest ekstremalnie przewidywalna, o hallmarkowym poziomie dramatyzmu i zupełnie do zapomnienia, jeśli tylko odstawi się ją na kilka dni.
Można się przy niej oczywiście świetnie bawić, bo takie jest jej założenie, ale to nie jest thriller na miarę Zaginionej dziewczyny Gillian Flynn. Taka ot banalna, średniej jakości, niewymagająca historyjka do zapomnienia. Ale Dziewczyna z pociągu to już jest w sumie taka trochę przeszłość, dlatego że teraz czekam z niecierpliwością na najnowszą powieść Polly Hawkins, która wychodzi już w maju. I tutaj czuję, że nas pozytywnie zaskoczy. Do zobaczenia!
Siemka, z tej strony Caroline i witam Was bardzo serdecznie na kanale Kai. Jeżeli chodzi o książkę, która mnie zawiodła yy, i mnie rozczarowała, to przede wszystkim przyznam się Wam szczerze, że rzadko kiedy e, oceniam książkę jakoś negatywnie, rzadko kiedy książka dostaje ode mnie w ogóle mniej niż siedem na dziesięć gwiazdek, to naprawdę można policzyć chyba na palcach jednej ręki. I w związku z tym tak się zastanowiłam nad tymi książkami, które dostały ode mnie właśnie mniej gwiazdek i z jakiego powodu, i stwierdziłam, że opowiem Wam dzisiaj o Restarcie Amy Tintery. Jest to książka, o której słyszałam dobre dwa trzy lata temu na zagranicznym booktubie. Zdaje się, że Katie Tastic polecała właśnie tą książkę i jej drugi tom, nie wiem, czy trzeci się pojawił, czy to była zamknięta duologia. W każdym razie, kiedy pojawiła się ta książka w Polsce, to ja byłam bardzo podekscytowana, tym bardziej, że opis brzmi naprawdę bardzo ciekawie, bo mówimy tutaj o restartach, czyli o osobach, które po śmierci się wybudzają i w zależności od tego, po ilu godzinach restart się obudził, im więcej, tym lepiej, bo wtedy ten restart jest silniejszy. I o ile to całość brzmi naprawdę bardzo, bardzo ciekawie, tak generalnie książka była taka płaska. Chyba tak można by najlepiej ją określić, dlatego że bohaterowie byli dosyć płascy. Męski bohater, który nazywał się um, Callum, nawet już nie pamiętam imion bohaterów. Męski bohater był całkiem okej, był całkiem fajną postacią, ale główna bohaterka była totalnie płaską postacią. Generalnie akcja też była taka, no niby się działo, ale też było to na takim niezbyt zachęcającym poziomie i wydaje mi się, że po prostu jakby ta książka nie przekonała mnie, nie porwała i w ogóle nie zżyłam się z tymi postaciami wystarczająco, żeby z zapartym tchem śledzić ich losy. Nie wiem, czy w końcu tom drugi został wydany. Myślę, że dla ciekawości mogłabym po niego sięgnąć. Może byłby lepszy niż ten, ale no jednak po tak oryginalnej, wydawałoby się, historii spodziewałabym się zdecydowanie czegoś innego. Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do tego filmiku, ale ja już się z wami żegnam.
Cześć, ja jestem Sylwia z kanału Spojrzenie na Kulturę i Kaja poprosiła mnie, abym opowiedziała o książce, która miała być fajna, a okazała się po prostu kitem. I ja wybrałam pierwszą polską powieść New Adult, a przynajmniej tak ta powieść była promowana. Mówię tutaj oczywiście o Jak powietrze Agaty Czykierdy-Grabowskiej. Każda recenzja, którą czytałam czy też oglądałam, była pozytywna i każdy wychwalał tę powieść, więc nie będę ukrywać, że nie miałam wysokich oczekiwań, bo miałam.
I naprawdę bardzo się zawiodłam i moim zdaniem ta powieść nie ma niczego, czym mogłaby się wyróżniać na tle e, podobnych e, powieści. I kompletnie nie rozumiem, dlaczego Jak powietrze zyskało taką popularność. Myślę, że tu chyba jednak zadziałał dobry marketing, ponieważ gdy czytałam książkę, bohaterowie miejscami mnie irytowali. Na szczęście nie było to przez całą powieść, tylko były to momenty. Autorka skupia się tylko i wyłącznie na miłości głównych bohaterów i ja rozumiem, że jest to powieść new adult i to jest cecha charakterystyczna tego gatunku, no ale kurczę, bohaterowie zanim poznali się, mieli jakieś życie, oprócz spotykania się ze sobą, ponieważ Oliwia pomagała Dominikowi zajmować się jego rodzeństwem, również chyba mieli jakieś życie, więc zdecydowanie brakowało mi tych opisów. A chyba największy zarzut do autorki mam za to, że wątek ojca Oliwii oraz sama przeszłość Dominika, czyli głównego bohatera, zostały potraktowane po macoszemu. O przeszłości Dominika wiemy chyba jedno lub dwa zdania i tyle, bo, bo po co więcej pisać, prawda? A te dwa wątki mogłyby naprawdę jakoś urozmaicić e, tę powieść. Kaja, bardzo Ci dziękuję, że zaprosiłaś mnie do swojego projektu. Z mojej strony to już chyba tyle, więc dziękuję Ci jeszcze raz i pa pa!
E, tak naprawdę książką, która aż tak bardzo mnie zawiodła i nawet nie dobrnęłam chyba do dwusetnej strony. Jest to książka Milion Małych Kawałków. Jest to historia opowiadająca o mężczyźnie, który pewnego dnia budzi się nie wiadomo jak, gdzie, co, kiedy e, w samolocie. No i okazuje się, że jedzie on na odwyk związany z braniem, związa- wywołany przez to, że brał on narkotyki. No i jedzie na ten odwyk, e, no i znajduje się e, powiedzmy w tym już centrum leczenia tego nałogu. No i tak naprawdę wam szczerze, tam się wszystko kończy. To jest koniec całej akcji. Tam poznaje przyjaciela, ale powiem wam szczerze, przynajmniej moim zdaniem, ta książka powiela wszystko. Każdego dnia dzieje się to samo. Mi tak naprawdę już się odechciało jej czytać w pewnym czasie. Próbowałam, ja wam powiem, że naprawdę próbowałam i aż się zmuszałam, bo takie dobre recenzje. Wszystko cudowne. Książka rozgłośniona. Tyle koleżanek mówiło, że jest cudowna. Wiecie co? To chyba nie było dla mnie. Ja lubię książki dotyczące nałogów, lubię książki tego typu, ale ta naprawdę nie przypadła mi do gustu. Eee, James Frey moim zdaniem tym razem się nie popisał. Bardzo mi się ta książka nie podobała i powiem Wam szczerze, że po pierwsze czcionka była już dość rażąca, a tym bardziej, wiecie co jest najsmutniejsze, akurat kiedy ja ją kupowałam, to było jakieś trzy lata temu, to książka była bardzo, bardzo trudno dostępna i ja naprawdę na nią polowałam, aby się rozczarować. E, I James Frey powiela schematy, które już wcześniej nam przedstawił. To jest naprawdę porażką. No i to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że nasz grupowy filmik Wam się podobał. Dziękuję wszystkim booktuberom za to, że chcieli wziąć udział w tym filmiku. No i chciałabym też zaznaczyć to, że każdy z tych booktuberów ma dla mnie jakieś tam znaczenie. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików, poproszę o łapki w górę, o komentarze. No i do zobaczenia. Pa!